Nikt nie sądził, że premiera dodatku The First Chapter w Japonii oraz w Chinach wzbudzi tak wiele emocji wśród fanów Lorcany. Ale o co dokładnie chodzi? Karty chińskie oraz japońskie mają się odrobinkę niby różnić od tych dostępnych w Europie. No i wcale nie chodzi o te podpisy, jak tu widzicie, różniące się, ale o jakość wydruku kart foliowanych. Mają być one niby lepsze, przez co wydrukowane są na grubszym kartonie. No a skoro są na grubszym kartonie, no to można je niby uznać za karty marked, czyli oznaczone, które są zabronione na turniejach. No i rodzi się pytanie, czy możemy korzystać z tych kart, no bo jak wiemy, na turniejach karty marked są stricte zakazane, a jednak jest to oficjalny produkt od Lorcany. No ale już nie musimy się dłużej nad tym zastanawiać, ponieważ Lorcana dało nam oficjalną odpowiedź. Wczoraj na Twitterze na różnych oficjalnych kontach Disney Lorcana zaczęły pojawiać się oświadczenia. Mówią one o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze, karty japońskie oraz chińskie są legalne na turniejach, pod warunkiem, że będziecie je mieli w card sleeve'ach, tak samo jak karty angielskie, także możecie je mieszać do woli. Druga wiadomość jest natomiast taka, że no w Chinach i Japonii na razie jeszcze nie można korzystać z angielskich kart. Także nie wiem, co wy sądzicie, ale jak dla mnie jest to najlepszy moment, żeby zakupić właśnie booster boxy z The First Chapter z japońskiego wydania. Także jak będziecie chcieli zobaczyć opening takiego booster boxa, no to zapraszam do mnie na kanał.